Korzystając z tych bankructw, nie płacił podwykonawcom. No ale mimo tego, mając bardzo dobry sztab prawników, udawało mu się unikać odpowiedzialności. Donald Trump nigdy nie znalazł się w więzieniu za te swoje różne poczynania. Witajcie, kochani. Dziś ważny dzień i dla Stanów Zjednoczonych, i dla świata, dla Polski oczywiście. 5 listopada, dzień wyborów prezydenckich. Przy tej okazji pozwolę sobie omówić kolejną znaną postać, oczywiście w aspekcie takich analiz psychologiczno-psychiatrycznych, a mianowicie osobę Donalda Trumpa. Ja abstrahuję tutaj od polityki. Nie wiemy, w ciągu najbliższych godzin okaże się, czy mówię o byłym prezydencie amerykańskim, czy też mówię o zarówno byłym, jak i obecnym, nowym prezydencie elekcie. Niezależnie więc, czy ktoś popiera Donalda Trumpa, czy nie popiera, skupiam się na faktach i na analizie tej osoby i jej osobowości. Donald Trump urodził się w 1946 roku. Urodził się w Nowym Jorku. Jego ojciec był bardzo znanym biznesmenem w branży deweloperskiej. Budował osiedla mieszkaniowe, był bardzo bogatym człowiekiem. Swoją aktywność biznesową koncentrował nie na Manhattanie, ale w takich dzielnicach jak Brooklyn czy Bronx, przede wszystkim na Brooklynie. No, zarabiał tam bardzo duże pieniądze. Kiedy już młody, jego właśnie najstarszy syn Donald miał iść do szkoły, to wysłał go do specjalnej szkoły z internatem. I na pewno ojciec Donalda Trumpa był człowiekiem surowym, był dyktatorem, miał naprawdę taką, można powiedzieć, jakbyśmy to dziś powiedzieli, twardą rękę. Nie był to człowiek ciepły, nie był to człowiek serdeczny. Miał bardzo duże wymagania wobec swojego otoczenia i to wychowywanie młodego Donalda określilibyśmy jako tak zwany, jak to się mówi, zimny chów. Też był osobą dominującą w relacji ze swoją żoną, czyli z matką Donalda Trumpa, która zresztą chorowała I można powiedzieć tak w największym skrócie, że no, nie wywodzi się prezydent Donald Trump z ciepłego i opiekuńczego domu. Już od wczesnych lat musiał sobie radzić i wytwarzać różnego rodzaju mechanizmy obronne. No a też, co było bardzo ważne, starał się sprostać wymaganiom surowego ojca. Ojca, który był dla niego wzorem, który był dla niego autorytetem. Nie był jedynakiem Donald Trump i tu taką ważną osobą, jeśli chodzi o rodzeństwo, był jego brat. Brat, który był inny, który nie spełniał tych oczekiwań ich ojca. Popadł w alkoholizm, nie sprawdził się w biznesie i w młodym wieku brat Donalda Trumpa zmarł. Zresztą córka tego brata Donalda Trumpa napisała tuż przed wyborami w 2020 roku książkę, w której opisała swoją rodzinę, opisała swojego wuja Donalda, no, opisała te wszystkie relacje, jakie panowały w tej rodzinie i jakby podkreślała, iż ojciec Donalda Trumpa przekierował te wszystkie swoje ambicje, te swoje nadzieje na Donalda, jego uczynił spadkobiercą, jego również uczynił tym takim oczkiem w głowie, więc w pewnym sensie Trump zaczął funkcjonować jako jedynak, tak można no, emocjonalnie to określić. Po ukończeniu szkoły średniej ukończył studia MBA na Uniwersytecie Wharton. Bardzo dobra szkoła, po czym zaczął współpracować ze swoim ojcem. Ojciec go nauczył tego rzemiosła deweloperskiego, no ale miał bardzo duże ambicje i postanowił inwestować na Manhattanie. Ojciec raczej trzymał się tych bardziej peryferyjnych dzielnic, no a młody Donald uznał, że centrum świata i najważniejszym miejscem jest Manhattan i dlatego trzeba inwestować na Manhattanie. Angażował się tam w różne projekty. Tym najbardziej znanym projektem jest projekt właśnie Trump Tower, czyli tego wieżowca znajdującego się przy Piątej Alei, ale również odrestaurował on i przywrócił świetność hotelowi, który znajdował się vis-a-vis Manhattanu. Udało mu się też w rekordowym tempie wyremontować i oddać do użytku lodowisko w Central Parku, czym zyskał sobie sympatię i szacunek Nowojorczyków. Miasto przez bardzo długi czas nie potrafiło sobie z tym lodowiskiem poradzić. No, Trump bardzo twardo negocjował z przedstawicielami miasta w tamtych latach, a mówię o latach 70. Nowy Jork, można powiedzieć, podupadał i Trumpowi udało się uzyskać wieloletnie zwolnienia podatkowe i to zwolnienia podatkowe sięgające kilkudziesięciu, tam bodajże, o ile pamiętam, 40 milionów dolarów. Pamiętajmy, że w latach 70. dolar to nie to, co dziś, prawda? No więc jakby to przekładać na dzisiejsze pieniądze, to Mówilibyśmy o kwotach znacznie przekraczających 100 milionów dolarów. Mówiąc krótko, pieniądze, pomnażanie majątku i to robienie w taki bardzo spektakularny sposób poprzez bycie w topowych, w najbardziej flagowych lokalizacjach, Piąta Aleja, Central Park, środek Manhattanu, no, definiowały Donalda Trumpa jako biznesmena. Człowieka, który uważał, że jest najlepszy, że musi być najbogatszy. I te sukcesy, te początkowe sukcesy, które zresztą w dużym stopniu były napędzane pieniędzmi ojca, no, pchnęły go ku branży hazardowej. Zdecydował się wybudować wielkie, nie wiem nawet czy nie największe wtedy kasyno w Stanach Zjednoczonych, kasyno Taj Mahal. Ta inwestycja była zdecydowanie przestrzelona. No i niestety doprowadziła, mimo że ojciec Donalda Trumpa pożyczał mu pieniądze, czy w jakiś sposób też pomagał mu w tej inwestycji, to jednak doprowadziła do bankructwa. Tych bankructw będzie w karierze Donalda Trumpa kilka. On, korzystając z tych bankructw, nie płacił podwykonawcom. No i, ale mimo tego, mając bardzo dobry sztab prawników, udawało mu się unikać odpowiedzialności. Donald Trump nigdy nie znalazł się w więzieniu za te swoje różne poczynania. No, robił to, można powiedzieć, no, chyba na granicy obowiązującego prawa. No, tak czy siak, no, nie należy pochwalać tego typu działań. Tutaj z jednej strony ta chciwość, z drugiej strony ta no, rzeczywiście taka, można powiedzieć, megalomania, no, pchały go do takich, a nie innych decyzji. Z drugiej strony, jak wyglądało życie prywatne Donalda Trumpa? Najpierw wszedł w związek małżeński z pierwszą swoją żoną, z Iwaną Trump. Z nią ma troje dzieci, między innymi córkę Iwankę, która mocno angażowała się wraz ze swoim mężem Jaredem Kushnerem w działalność polityczną. Po rozwodzie z Iwaną Trump, Iwana Trump z pochodzenia była Czeszką, była czeską modelką. Ożenił się z Marlą. To była druga żona Donalda Trumpa. Z tą Marlą miał córkę Tiffany, aż wreszcie po kolejnym rozwodzie wszedł związek małżeński z Melanią Trump. Melania Trump jest z pochodzenia Słowenką, jest również modelką, tak więc jakby widać, iż no, nie był Donald Trump stały w uczuciach, poszukiwał młodszych partnerek, ze wszystkimi tymi partnerkami miał dzieci. No, zdjęcia, które pokazują relacje pomiędzy chociażby właśnie Melanią Trump a Donaldem Trumpem, wskazują na to, iż jest to taki typowy samiec alfa, człowiek, który no, sprawuje kontrolę nad swoją partnerką, który jakby dyktuje jej, co ona ma robić. Aczkolwiek wydaje się, że tutaj Melania Trump, i tak też się uważa, jest osobą na tyle asertywną i mającą poczucie własnej wartości, że jest w stanie stawić temu jakiś opór. Różnie się tam mówi na temat tego małżeństwa. Tak czy inaczej mają syna, najmłodszego syna Donalda Trumpa, czyli barona Trumpa. Jak będzie się to małżeństwo rozwijać, zobaczymy dalej. Te bankructwa przeplatają się z różnego rodzaju sukcesami biznesowymi, no ale na początku XXI wieku no, nie idzie to w dobrym kierunku, aż los rzuca Donaldowi koło ratunkowe. Staje się on głównym prowadzącym program. Program pod tytułem Apprentice. Jest to taki reality show, w którym Trump jest jurorem, który jakby decyduje o tym, jaki biznes jest dobry, jaki biznesplan jest dobry. Tam ludzie, którzy występują w tym programie, po prostu przedstawiają różne swoje pomysły na biznes. Program zyskuje bardzo dużą popularność. No i Trump, który już wcześniej oczywiście był znany w Stanach Zjednoczonych, chociażby z faktu posiadania wieżowca w centrum Nowego Jorku o nazwie Trump Tower, tak? To nazwisko się dobrze, czy niedobrze, ale mocno kojarzyło bardzo wielu Amerykanom. No staje się jeszcze bardziej znanym dzięki temu programowi reality show. No i to reality show sprawia, że po wielu latach zastanawiań, analiz, przymierzania się do startu w wyborach prezydenckich, w końcu w 2015 roku Trump podejmuje decyzję, iż wystartuje w wyborach prezydenckich. No i w tych wyborach prezydenckich w 2016 roku, jak pamiętamy, wystartował. Jak to się stało, że człowiek, który nigdy nie pełnił żadnej funkcji administracyjnej, nie był ani gubernatorem, jak poprzedni prezydenci, tacy jak Reagan, jak Clinton, jak prezydent Bush chociażby, prawda? Ani nie był, nie wiem, przedstawicielem jakiejś rady miasta, jak Obama, czy kongresmenem, jak prezydent Biden, który jeszcze dodatkowo wcześniej był wiceprezydentem. No, jak to się stało, że taki człowiek, który nie pełnił żadnej funkcji, został prezydentem? No po prostu Trump absolutnie niesamowicie głęboko wierzył w siebie. On był przekonany, że wygra, że jest najlepszy. I to cecha ludzi o osobowości narcystycznej. Tak, Donald Trump, niezależnie od tego, czy ktoś go lubi, czy nie lubi, jest to typowy przykład osobowości narcystycznej. Człowiek, który naprawdę głęboko wierzy w siebie.
No, bycie narcyzem jest bardzo trudne dla otoczenia i te rozwody Trumpa, te jego historie rodzinne bardzo jasno to pokazują. No ale z drugiej strony widać, że dla samego narcyza no, takie właśnie takie głęboka wiara w siebie no, prowadzi go do sukcesu, bo po prostu jest to charyzmatyczne, on zaraża tą swoją pewnością siebie innych ludzi, no i udało mu się zarazić, można powiedzieć, ponad połowę Amerykanów. Nieoczekiwanie w 2016 roku zostaje prezydentem. Znowuż abstrahuję od polityki, nie chcę się tutaj na ten temat wypowiadać, ale faktem jest, że jeżeli przez całe 70-letnie życie, a Donald Trump został prezydentem w wieku 70 lat, jest się biznesmenem i podejmuje się decyzje biznesowe, a nie jest się urzędnikiem, no to dalej myśli się w taki, a nie inny sposób i bardzo trudno jest się przestawić. I stąd widać to tak zwane myślenie transakcyjne na temat absolutnie wszystkiego. Tak? Trump mówi, że nie będzie finansował, nie wiem, na przykład obrony państw europejskich, jeśli te państwa nie będą same tego finansować, bo to się nie opłaca, bo Ameryka nie jest firmą ochroniarską i tak dalej, i tak dalej. Prawda? On pewnych mechanizmów nie rozumie. Tak on na przykład nie rozumie tego, że to, że Ameryka, że Stany Zjednoczone są wielkim supermocarstwem gospodarczym, no, zasadza się między innymi właśnie na tym, że no, panują militarnie globalnie. Jeżeli Stany Zjednoczone przestaną wspierać swoich sojuszników, na przykład sojuszników europejskich, <clears throat> chociażby takich jak nasz kraj, no to wtedy wiele innych krajów, chociażby takich jak, nie wiem, Arabia Saudyjska, tak, może zacząć się od nich odwracać. Z czego to wynika? No wynika to z faktu, że Donald Trump był lokalnym amerykańskim biznesmenem, on nie interesował się światem, niespecjalnie podróżował, oczywiście nie zna żadnych obcych języków, no znając angielski, nie trzeba znać innych języków, to prawda, ale no nie był po prostu człowiekiem ciekawym świata, stąd wiele decyzji, które podejmował, no, musiały być dopiero odkręcane, czy w jakiś tam sposób moderowane przez otoczenie. Ponieważ on nie spodziewał się, że zostanie prezydentem, Hillary Clinton była zdecydowaną faworytką, to no, siłą rzeczy musiał zabazować w tej pierwszej kadencji na doradcach z partii republikańskiej. Tam otaczali go ludzie, którzy się na polityce znali, w związku z tym to tak zwany deep state jakoś tam ten kraj trzymało. I <clears throat> mimo iż zdarzało mu się czasami bardzo kontrowersyjnie wypowiedzieć, impulsywnie, bo to też jest cecha Donalda Trumpa, ta jego impulsywność, widzieliśmy to chociażby w jego różnych tweetach na Twitterze, gdzie coś pomyślał i od razu pisał, no to jednak gdzieś tam koniec końców ten kraj no, się, że tak powiem, nie rozleciał. Kiedy przegrał wybory w 2020 roku, nie mógł się absolutnie z tym pogodzić. Pamiętamy te słynne marsze na Kapitol. Wiemy, iż wyprowadził z Białego Domu szereg dokumentów. On dalej uważał się za prezydenta. Prawdopodobnie naprawdę wierzył w to, że ta prezydentura w jakiś tam sposób została mu ukradziona. Obecnie, jak wiemy, w tej kampanii wyborczej miał miejsce zamach na Donalda Trumpa. Rzeczywiście, można powiedzieć, cudem uniknął śmierci, czy też poważnego kalectwa. I takie wydarzenie, ono u takiej osoby właśnie o osobowości narcystycznej może prowadzić do jeszcze takiego większego wbicia go w przekonanie, że jest jakimś tam pomazańcem Bożym, że jest osobą, nad którą czuwa opatrzność, no jednocześnie też upewnić go, iż istnieją jakieś spiski, które chcą go zamordować, które chcą go zniszczyć. No trudno w to nie wierzyć, tak? Trudno w to nie wierzyć w sytuacji, w której pada się ofiarą bardzo poważnego zamachu. A więc jeśli Donald Trump dzisiaj wygra te wybory, to na pewno może mieć wpływ na jego funkcjonowanie. No niestety od poprzednich wyborów upłynęło 8 lat i dzisiaj Donald Trump jest człowiekiem, który ma 78 lat. Kiedy będzie kończył tą swoją drugą kadencję, o ile zostanie prezydentem, to będzie miał już ponad 80 lat. No i to też może nas nieco niepokoić. Jest wiele relacji, które pokazują, iż no, zdarza mu się urywać wątek, zdarzają mu się różne lapsusy, które wcześniej się nie zdarzały. No, w ogóle taka sytuacja, w której dwóch panów oscylujących w granicach 80 lat, a przecież do nominacji Kamali Harris, no to Biden był konkurentem Donalda Trumpa w takim kraju jak Stany Zjednoczone, w kraju, w którym mieszka 350 milionów ludzi. No, trochę dziwna i trochę niepokojąca sytuacja, no ale no nie mamy wyjścia. Jakie konsekwencje może mieć wybór Donalda Trumpa, jaki to będzie mieć wpływ na sytuację chociażby w naszym regionie, na wojnę z Ukrainą? No, Trump zapowiada, iż zakończy tą wojnę z Ukrainą bardzo szybko. No, czy tak się stanie? Poczekajmy, aż w ogóle te wybory będą rozstrzygnięte. Wtedy możemy ewentualnie na ten temat spekulować. Nie ulega jednak wątpliwości, że ta jego impulsywność z jednej strony, z drugiej strony taka autentyczna koncentracja na Stanach Zjednoczonych, na wewnętrznych sprawach amerykańskich, no, mogą stanowić bardzo poważny problem, jeśli chodzi o przebieg wojny z Ukrainą. To tyle chciałem w takim lapidarnym skrócie przedstawić Donalda Trumpa. Człowiek na pewno ogromnej energii, człowiek no, z pewnością bardzo inteligentny, człowiek bardzo konsekwentny, człowiek bardzo pracowity, no ale z drugiej strony niestety narcystyczny, niestety zakochany w sobie, niestety instrumentalnie traktujący ludzi, nawet bliskich ludzi. No, taki jest Donald Trump, jakiego znamy. Co będzie, zobaczymy. Wszystkim Państwu życzę dobrej nocy, śledzenia. Wiele osób będzie śledzić wydarzenia za oceanem. Być może następnego dnia, czyli jutro jeszcze nie będziemy znali wyników wyborów w Stanach Zjednoczonych. Być może to się nawet przeciągnie. Sondaże wskazują, iż kandydaci idą łeb w łeb. No, miejmy nadzieję z naszej polskiej perspektywy, że niezależnie od tego, jaki będzie ten wynik, to będzie to wynik, który no, będzie korzystny dla naszego kraju. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za subskrypcję. Jednocześnie proszę o subskrybowanie kanału. Dziękuję za lajki. Proszę o komentarze, czasami z opóźnieniem, ale staram się na te wszystkie komentarze odpowiadać. Bardzo dziękuję.